<laughs> Widzowie, jestem biedny, biedny i straciłem moje pieniądze. O Jezus. Mogę być... Aha, dobra, nieważne. Mogę być odzież, odzież, dom. A takie sto złotych? Co? Ja nie mam tyle. <clears throat> Oh my god. Śmieci. Piję się, bo ja nie mam mało pieniędzy mam. Co ja mam zrobić? Moc skoku co sekundę? A, tu muszę. Ale ja mam takie ulepszenie? Tak. Jestem biedny. Idę do mojego domku. Nagrody? Co? dwieście pięćdziesiąt złotych? Oh my god. Gdzie mój pokój? Gdzie w ogóle? O, kupię odzież, szybkość. Lepszy pet. Jak wyglądam? Proszę, twój dom, mój dom tam jest. Tam jest mój dom. Proszę, mój domek. O matko święta, mój dom. A tu jest mój dom. Boże kochany. Stałem się bezdomny. Ale najważniejsze, co sekundę dostajemy pieniądze, czyli możemy się lepiej ulepszać. Jako ulepszenie mamy naszego domu i co teraz się stanie naszym domem? Nasz, teraz już będzie mój najlepszy domek na świecie. Ale dobrze, ale mamy ulepszony domek. Teraz chociaż nie będzie padało. Teraz mam więcej miejsca i mogę usiąść. Jedzenie mam jeszcze na dodatek. Mega bogaty, co? Nacisknij. Mogę go pobić, ale nie mam. Nie mam robuxów, nie mam pieniędzy. Niestety. Super bogaty. Ja bym też chciał mieć taki pomnik, lepszy dom. Wiesz, jakieś obby. Jak dostać pieniądze? Jak? Gdzie?
Czyli tu jest coraz lepszy, lepsze rzeczy. O, pieniądze. Czekaj. Tam jest drugi poziom. A jaki mam ja poziom mam? Jak mieć nowy level? Mogę? Ale sobie nie... Boże, jak ja wyglądam super. Dlaczego jestem łysy? <laughs> Dlaczego ja jestem łysy? To było pominięcie ulepszania. Czyli myślałem, że tutaj to będzie lepsze. Pieniądze! Ile pieniędzy? Ej, nie, no teraz to ja... Sprzęty. Lepsze sprzęty. Uciekamy. Uderzyłem go gwoździem. Uderzyłem go w gwoździem. Do domu, do domu Mars. Jak się zamykają tu drzwi? No otwórz te drzwi, Jezus Maria. Czy ja mogę bić? Witajcie w moim domu. Jakie on ma pepety. O M G. A co wy robicie w moim domu? Pomocy, oni w moim domu siedzą, złodzieje. Kapelusze tak drogo, mam na level jeden. Wszystko mam na level jeden. Jak ja muszę coś zrobić? Ja muszę mieć poziom. Jest roster? Boże, biedny jestem, jestem, nie jestem już bezdomny, chociaż tyle. Ale on ma fajny pokój. Teraz mogę prezent. Fajne. Ile pieniędzy dostajemy? O, co dwa pieniądze dostajemy. No to chociaż tyle. Co tu ulepszyć? Lepszy dom, lepszy dom, lepszy dom musi być. Oczywiście, widzowie. Ulepszyliśmy nasz nowy dom, który wygląda o tak, o nie, ale to dziwnie, to chociaż już większy mamy. I znowu mamy dwadzieścia złotych i ulepszamy na co? Na zwierzątko, bo daje pieniądze. Chociaż mamy już długo lejsy mamy, możemy coś spać. Nice. Widzowie, lampa jest rozwalona, mam to gdzieś. Lejsy, lej... Mogę sobie wziąć lejsy. Oh my god.
Ej, jak... Czekajcie, jak ktoś będzie mnie gonić. Teleportacja. Nie gra, ale to jest mega. Ja. Mega, mamy biedny i... Nie no, mamy anioła i demona, dziwne. Ale chociaż mamy co lepsze, żeby mieć zaraz tysiąc pieniędzy. O my god, jak ja jestem szczęśliwy. Domek nie mogę zamknąć. Tutaj moje pismo, mogę tu spać. Mamy tutaj do schowania się nawet. Nie no, mamy dziurę niestety, która jak będzie padać, on będzie atakować moją piękną roślinę. W to będzie. To jest moja książka do czytania. Halo, pieniądze mi spadają. To nie jest tak, że mi pieniądze spadają. Nie no, kurde, mam gwoździ, żeby bić. Ale niestety jestem biedny i ktoś mnie zaatakował. Dlaczego jestem łysy? To jest właśnie najgorsze na świecie. Ale mamy, widzowie, przecież drugi, pierwszy poziom, poziom nadal. Hmm. Jak pominąć, pominąć to? Ale możemy, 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 widzowie. Ulepszamy nas. Teraz coraz lepiej wyglądamy i mamy pieniądze. Lepiej pieniędzy mamy i mamy coś nowego. Ojoj. Czy mamy lepsze, bezdomniejsze miejsca? Pieniądze zawsze się liczą i mamy coraz więcej pieniędzy. Yy, nie, nic się tutaj nie stało. Ulepszamy się. Teraz mamy cuksy i mamy good I do I, I love dog. Mega fajny. <laughs> Niestety jestem jeszcze wolny. Niestety, widzowie, musimy ulepszyć prędkość. A. Czy ja ulepszyłem? Ule- nie ulepszyłem. Chyba dlatego nie mogę zrobić tego obby, jakie, jakieś obby. Ew. Śmierdzę jak nie wiem, muszę mieć jakiś prysznic. I ulepszyć jakiś, i ulepszyć dom. I mamy! Udało mi się. I co dostaliśmy? dwadzieścia pięć złotych dostałem, oh my god. Teraz jesteśmy coraz szybsi, nie odgrodzenie. Teraz jesteśmy coraz lepsi, jupi. Mega się cieszę. Szkoda. <laughs> O Jezus, przez przypadek nawet tutaj włączam. Nie mogę cię bić. Ale mam jakieś rzeczy dziwne. Sticker tree.